Dzisiaj dzień z, z udziałem naszych ukochanych podopiecznych, czyli psów. Jest to pierwsza impreza z psami w naszym centrum handlowym. Do tej pory gościliśmy koty, świnki morskie, teraz przyszedł czas na psy. Jeżeli oglądają nas hodowcy kanarków, tudzież innych sympatycznych zwierzaków, również zapraszamy serdecznie. Dzisiejszy dzień upłynie pod znakiem pokazów treserskich, które tutaj zorganizowali treserzy z Gliwic, z klubu Agility Flow, którzy pokażą umiejętności swoich podopiecznych.
Drodzy Państwo, jak już zapowiadałem, za chwilę tutaj będzie już nam gościć pani i jej pies także zagości, a najpierw małe wprowadzenie.
Wszyscy klienci, którzy mają psy w domu i chcieliby się nimi pochwalić, mogą wziąć udział w konkursach. Organizujemy trzy konkursy w kategorii najsympatyczniejszy pies rasowy dorosły, pies rasowy szczenie i najsympatyczniejszy kundel, również w kategorii psów dorosłych.
Jak Państwo na pewno wiedzą, pies towarzyszący najczęściej kojarzy nam się jako przewodnik naprawdę niesamowity.
Ważną ideą tego spotkania psów na medal jest także y, świadoma adopcja.
Od prostych wykonywanych poleceń do bardzo skomplikowanych czynności, które pies wykonuje, pomagając osobie niepełnosprawnej nie tylko na ulicy, ale także w domu, w sklepie czy w innych, w innych miejscach.
Tak jest. Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami będzie tutaj na ten temat udzielało wszelkich koniecznych informacji. Oni zajmują się takimi profesjonalnymi adopcjami, mamy tych, mają pod, pod swoją opieką wiele zwierzaków, które potrzebują pomocy, więc tutaj też się będzie można dowiedzieć, w jaki sposób to zrobić z głową i w sposób odpowiedzialny.
Ja przekażę mikrofon, no nie wiem, czy to nazwać problemem, tego ułatwienia w życiu raczej niż problemem.
T O S również poszukuje wolontariuszy, którzy chcieliby pomagać osobom zajmującym się psami, czy to w schronisku, czy w takich prywatnych też przytuliskach, bo wiem, że takowe również tutaj w Gliwicach istnieją.
I już bardzo proszę.
Można również pomóc finansowo, kupując żywność w sklepie Tesco. Dzisiaj specjalne kosze, w których można tą żywność składać. Również chętnie pewnie schronisko przyjmie koce i inne drobiazgi, które mogą im pomóc w, w, w opiece nad zwierzętami.
Co tutaj się dzieje i jakie prezentacje tutaj dzisiaj będziemy oglądać?
Z naszej strony fundujemy Państwu pokaz agility, ale także wiele różnych innych atrakcji, na przykład pokaz sztuczek naszych psów, porady behawioralne oraz taki krótki wykład z mojej strony i tak samo ze strony koleżanki na dwa różne psie tematy.
Ludzie bardzo różnie podchodzą do psiego sportu, do agility konkretnie. Jak zachęcić każdego do tego, żeby uprawiał ten sport pod z pożytkiem, z zabawą i dla przewodnika, i dla psa?
Nie wiem, czy trzeba kogoś zachęcać, jeżeli ktoś ma ochotę się poruszać i widzi, że jego pies ma niespożytą energię, albo po prostu chce miło spędzić czas ze swoim psem, to po prostu zapraszamy. Nie będziemy zachęcać, bo to jest tak fajne, że nie trzeba. <laughs>
W jakim wieku można zacząć trenować agility z psem?
Psów, które się prezentowały, udzielają porad i, i pomagają rozwiązywać problemy.
Agility tak naprawdę zaczyna się z psem już od samego początku, od kiedy dostajemy go od hodowcy albo bierzemy ze schroniska.
Jeżeli ktoś chce zasięgnąć informacji o które będą płynęły ze sceny później, cały czas można iść tam, porozmawiać, popytać, dowiedzieć się i zasięgnąć porady tak zwanej behawiorystycznej.
Wtedy już uczymy pierwszych podstawowych rzeczy, czyli przede wszystkim kontaktu z człowiekiem, uczymy go pracować z nami, uczymy go, że wszelkie czynności z nami są super, są fajne i za to jest nagroda.
Przepraszam, proszę o kontynuację.
Na początku pies oczywiście nie skacze na wysokich przeszkodach, ale oswaja się z nimi stopniowo i y, uczy się, jak się zachowywać wśród innych psów. Zabieramy go na agilitowe imprezy, takie jak ta, dlatego Czesław jest z nami.
I uczymy go, że trzeba siedzieć grzecznie i czekać na swoją kolej, bo w przerwach jego właścicielka na pewno się z nim zajmie i będzie się fajnie bawić.
Nasza idea jest przede wszystkim taka, żeby pomagać zwierzętom. Zwierzętom przede wszystkim z interwencji, zwierzętom porzuconym, zwierzętom ze schronisk. Adopcja jest jak gdyby takim największym krokiem e, przyczyniającym się do, bez, do zwalczania bezdomności zwierząt. E, propagujemy adopcję zwierząt przede wszystkim ze schronisk, z wszelkiego rodzaju dobrych fundacji, które mają zwierzęta pod swoją opieką, bo to jest, tak jak już wcześniej wspominałam, podstawa do walki z bezdomnością.